Bardzo dziękuję, że tutaj się zgromadziliśmy. To jest Marsz z portretami organizowany przez Stowarzyszenie Solidarni 2010. Chciałam zaprosić w tej chwili księdza Pawła Piotrowskiego.
Panie Jezu, Ty wiesz, jak wiele trzeba naprawić w ojczyźnie naszej, jak wiele sądów wydaje haniebne wyroki, jak wiele samorządów odbiera ulicom imiona męczenników z Nadsmoleńska oraz utrudnia się wznoszenia im pomników, a przywraca nazwy komunistycznych oprawców i sługusów obcych mocarstw. A w Warszawie Pałac Kultury i Nauki imienia Józefa Stalina. Nikt nigdy oficjalnie tej nazwy nie zmienił. Natomiast kilka lat temu pałacowi nadano miano zabytek. Zbawicielu, prosimy, daj moc z nieba, abyśmy nie ustawali w naprawianiu Rzeczypospolitej mimo napaści ulicy i zagranicy. Ciebie prosimy.